Bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu. Bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu i w cieniu Wszechmocnego mieszka. Mówi do Pana: Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam. Bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu. Niech przystąpi do Ciebie niedola, a cios nie dosięgnie Twojego namiotu, bo rozkazał swoim aniołom, aby Cię strzegli na wszystkich Twych drogach. Bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu. Będą Cię nosili na rękach, abyś stopy nie uraziło kamień. Będziesz stąpał po wężach i żmijach, a lwa i smoka podepczesz. Bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu.
Ja go wybawię, bo przylgnął do mnie. Osłonię go, bo poznał moje imię. Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham i będę z nim w utrapieniu. Wyzwolę go i sławą obdarzę. Bądź ze mną, Panie, w moim utrapieniu.
Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie. Chwała Tobie, Słowo Boże.